Baczność. Sztandar szkoły wprowadzić. Poczet flagowy do wciągnięcia flagi państwowej wystąp.
Do hymnu państwowego.
Spocznij.
Witamy serdecznie na uroczystym rozpoczęciu roku szkolnego panią dyrektor Bogumiłę Gudzowską.
Pragniemy także przedstawić naszych nowych wicedyrektorów, panią wicedyrektor Izabelę Rożek oraz wicedyrektora pana Wojciecha Juncewicza,
Serdecznie witamy przybyłych gości, pana burmistrza Andrzeja Kamyszka,
panią wiceburmistrz Katarzynę Łuczyńską,
przewodniczącego Rady Miasta pana Zbigniewa Walczaka,
przewodniczącego Rady Rodziców pana Marka Rudnikowicza,
przewodniczącego Komisji Oświaty panią Danutę Rudnikowicz,
grono pedagogiczne i was, koleżanki i koledzy.
rodziców. Prosimy o zabranie głosu panią dyrektor Bogumiłę Gudzowską.
Szanowni zaproszeni goście, kochani uczniowie, drodzy rodzice, nauczyciele, pracownicy Szkoły Podstawowej imienia Henryka Sienkiewicza w Jasieniu. Bardzo serdecznie wszystkich witam na rozpoczęciu roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Mam nadzieję, że ten rok będzie spokojniejszy niż poprzednie dwa lata, że nie czekają nas niespodzianki w postaci naucz- nauczania na odległość, czego sobie i Państwu życzę, oczywiście uczniom również. Jesteśmy niespokojni, czy ta czwarta fala pandemii nie dotknie naszej szkoły, nie dotknie naszego kraju. Mamy nadzieję, że nie.
Witam w murach naszej szkoły, zwłaszcza uczniów pierwszych klas, którzy rozpoczynają ośmioletnią drogę ku wielkiemu sukcesowi, czyli egzaminowi ósmoklasisty. Bardzo serdecznie Was witam. Mam nadzieję, że w tych murach będziecie szczęśliwi, zawiążecie nowe przyjaźnie, że będziecie tutaj radośnie uczyć się nowych rzeczy, nowych umiejętności, które będą skutkować w przyszłym waszym życiu. Jeszcze raz wszystkich pierwszoklasistów i ich rodziców oczywiście bardzo serdecznie witam w naszej, naszym towarzystwie. Myślę, że zwrócę się również do uczniów klas ósmych, przed którymi ta droga już trochę krótsza, ale za to jakże wymagająca. Czeka Was bardzo trudny rok, rok, w którym będziecie mogli swoje umiejętności pokazać, udowodnić wszystko to, co przez te osiem lat w murach tej szkoły, poza murami tej szkoły, przed monitorami komputerów przez ostatnie dwa lata mogliście zdobyć. Liczę na wasze, na waszą motywację, liczę na wasz zapał, liczę również na to, że myślicie o przyszłości, ponieważ to, czego dokonacie w tym roku, zaowocuje w następnych latach w wyborze szkół ponadpodstawowych i w całej waszej karierze życiowej. Życzę wam wielu sukcesów, wielu radosnych chwil, ponownych, ponownego odbudowywania relacji między rówieśnikami. Wszystkiego, wszystkiego dobrego ósmoklasistom. Pozostałym uczniom, którzy nie mają aż takich wyzwań jak ósmoklasiści, życzę zwłaszcza tego, żeby ta szkoła kojarzyła wam się z przyjaźniami, z radością, z bezpieczeństwem, żebyście mogli na nowo spotkać się z kolegami, z którymi nie spotykaliście się przez prawie dwa lata, żebyście mogli doznać przyjemności z wycieczek, ognisk klasowych, spotkań z wychowawcą. Życzę wam również sukcesów edukacyjnych, ale żeby te sukcesy były dla was przyjemnością, a nie jakimś wielkim trudem, tak, żebyście z radością nową wiedzę i nowe umiejętności zdobywali. Bardzo serdecznie witam wszystkich rodziców, którzy tu tak licznie się zgromadzili. Dziękuję bardzo Państwu za przybycie na dzisiejszy apel i liczę na współpracę, bo bez tej współpracy Państwa dzieci i my nie osiągniemy żadnych sukcesów. Bardzo ważnym elementem procesu edukacji są rodzice.
Więc ja jako nowy dyrektor tej szkoły chciałabym tę współpracę nawiązać, kontynuować z poprzednich lat i liczę na Państwa wsparcie. Zwrócę się również do nauczycieli, których praca, ciężka praca w poprzednich latach na zdalnym nauczaniu, kiedy musieliśmy się uczyć wielu nowych umiejętności, których nie posiadaliśmy i z którymi sobie poradziliśmy. Bez nich sukcesy z poprzedniego roku i z poprzed-, i sprzed dwóch lat nie byłyby możliwe. Życzę Państwu satysfakcji z pracy, sukcesów Państwa wychowanków, Państwa uczniów i również liczę w kolejnych latach na współpracę. Nie, muszę również tutaj podziękować włodarzom, tak się odwrócę, żeby tyłem do włodarzy nie mówić, mam nadzieję, że mnie słychać. Nie byłoby takich możliwości, jakie ma nasza szkoła, gdyby nie organ prowadzący, zwłaszcza pan burmistrz Andrzej Kamyszek, który pomimo różnych perturbacji zawsze dba o szkoły. To, jak wygląda budynek szkoły przy ulicy Konopnickiej, zawdzięczamy temu, co nam ofiaruje, na co pozwala włodarz tego miasta. Również wiele zmian w przedszkolu, wiele zmian w budynku przy ulicy Podmokłej, nadal trwa tam remont hali sportowej. Na ten moment jeszcze ona będzie wyłączona, ale wszystko zmierza ku dobremu. Liczymy na tę współpracę dalszą. Pan burmistrz jest bardzo otwarty, ma wiele planów związanych z placówkami oświatowymi, za co mu bardzo, bardzo dziękuję. No, z... Proszę Państwa, drodzy uczniowie, nauczyciele, pracownicy szkoły, bez których to wszystko byłoby niemożliwe, uważam rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi za otwarty. Powodzenia!
Prosimy o zabranie głosu zaproszonych gości.
Pani dyrektor, szanowne grono pedagogiczne, droga młodzieży, szanowni rodzice. pierwszego września. Mam nadzieję, tak jak pani dyrektor powiedziała, że będzie to wrzesień, październik i inne miesiące normalnym okresem nauki. I na to bardzo liczymy, że ten rok szkolny będzie rokiem szkolnym normalnym. Dlatego na początku tego roku szkolnego życzę Wam, abyście chłonęli wiedzę jak gąbka, abyście Przyjmowali to, co oferuje wam szkoła. A szkoła będzie oferowała na pewno wiele. Tak jak pani dyrektor powiedziała, także i organ prowadzący będzie się starał, aby ta szkoła i nie tylko ta szkoła, ale przede wszystkim w następnym roku ulica Podmokła zmieniała swój wizerunek. Będziemy robić wszystko, aby pomóc wam w waszym kształtowaniu waszej osobowości, bo przecież to kształtowanie będzie odzwierciedlenie waszego życia później. I nad tym pracuje szanowne grono pedagogiczne, ale i także rodzice. I my też jako organ prowadzący chcemy do tego się przyczynić. Dlatego w następnym roku chcielibyśmy, aby ulica Podmokła zmieniła swoją elewację, zrobiony dach, ale jeżeli chodzi o ulicę Konopnicką, przygotowujemy się do, wreszcie do wybudowania bieżni. I będzie bieżnia, będzie przebudowany troszeczkę Orlik i mam nadzieję, że to też wpłynie na wasze większe sukcesy sportowe. Szanowni yy, uczniowie, przyjmujcie tą wiedzę, bo nie tylko wy się uczycie, uczą się też wasi nauczyciele. I pozwólcie, że teraz wręczę gratulacje, można powiedzieć świadectwa, trzem nauczycielom, które zdobyli wyższe stopnie awansu. Czyli proszę zwrócić uwagę, też się wasi nauczyciele uczą. Żeby wam większą wiedzę przekazać, muszą tą wiedzę pozyskiwać. I prosiłbym panią Agnieszkę Prodyus z okazji uzyskania stopnia awansu zawodowego nauczyciela dyplomowanego. Brawo! Pani Sylwia Muchajer z okazji uzyskania stopnia awansu zawodowego nauczyciela mianowanego oraz pani Agnieszka Gawron. I na zakończenie chciałbym jeszcze parę słów do pani dyrektor, bo to jest taka pani dyrektor nowa, stara, prawda? Była, jest i będzie, z tego wynika, dyrektorem w naszym mieście. Dlatego witam serdecznie, oficjalnie, aczkolwiek nieoficjalnie to już współpracujemy. I proszę przyjąć naprawdę szczere gratulacje, ale także mam nadzieję, że ta nasza współpraca będzie jeszcze lepsza, bo ona jest naprawdę bardzo fajna, ale jeszcze lepsza.
Dlatego też wszystkiego dobrego, dużo sił w tej ciężkiej pracy.
Dziękuję. Również
Drodzy uczniowie, kochani pierwszoklasiści, szanowni nauczyciele, również szanowni rodzice. Chciałbym Was serdecznie przywitać w tym nowym roku szkolnym, żywiąc nadzieję, że ten rok będzie w końcu rokiem normalnym, rokiem spokojnym, a przede wszystkim rokiem, w którym wszyscy będziemy zdrowi. Bo to, że zdrowie jest ważne, doceniliśmy przez te ostatnie dwa lata. Życzę temu, tego zdrowia wszystkim, którzy są zaangażowani w życie szkoły, również uczniom. Drodzy uczniowie, życzę Wam, żebyście ten rok szkolny spędzili w szkole z przyjemnością, żebyście oprócz nauki, która jest na pewno ważną rzeczą w szkole, przeżyli również wiele innych rzeczy. Żebyście się spotykali, wyjeżdżali na wycieczki, organizowali wszelkiego rodzaju imprezy szkolne. Myślę, że w tym pomogą wam wasi wychowawcy. Drodzy rodzice, życzę wam, żebyście w tym roku czerpali dużo radości, żebyście byli dumni z sukcesów, jakie wasze dzieci osiągną w szkole. A przede wszystkim, żebyście byli zadowoleni z ich pracy, bo wiadomo, oceny to jest rzecz jakby drugorzędna. Ważne jest to, żeby te dzieci chciały tą wiedzę jakąś, w jakiś sposób dzięki również waszym staraniom osiągnąć. Drodzy nauczyciele, życzę wam, żeby ten rok był spokojny, żebyście y, zaznali dużo życzliwości i szacunku od nauczycieli oraz rodziców, żebyście również odnieśli sukcesu, sukcesy y, w życiu zawodowym. I na koniec chciałbym również serdecznie pogratulować pani dyrektor Bogumile Guzowskiej. Uważam, że to jest osoba, właściwa osoba na właściwym miejscu. Życzę pani dużo sukcesu. Znamy się od lat. Wiem, że zawsze na sercu była oświata w gminie. Nawet gdyby, gdy była pani radną, starała się pani zawsze, bo Rada Miejska podejmuje decyzje, jeżeli chodzi o finansowanie oświaty. I zawsze Rada Miejska podejmowała decyzje pozytywne, jeżeli chodzi o, o, o wymagania i, i o, o życzenia yy, dyrektorów szkół w naszej gminie. Wszystkiego dobrego, pani dyrektor, życzę dużo zdrowia.
dziękuję bardzo. Liczę na współpracę.
Wszystko co dobre szybko się kończy. Tak jest również w przypadku wakacji.
Przed nami nowy rok szkolny, całe trzysta sześćdziesiąt pięć dni na poznawanie, odkrywanie i zbieranie niezapomnianych doświadczeń.
Dziś, po dwumiesięcznej przerwie, opaleni, wypoczęci i zrelaksowani rozpoczyna, rozpoczynamy nowy rok szkolny.
I choć wiemy, że niełatwo jest pożegnać szum morza czy górskie wycieczki, dziś wszyscy wyruszamy w kolejną wędrówkę po wiedzę, umiejętności i nowe przyjaźnie.
Cieszymy się, że jesteście. Szczególnie pragniemy powitać wśród nas pierwszoklasistów oraz ich rodziców. Mamy nadzieję, że nauka w szkole będzie dla Was wielką i pasjonującą przygodą.
Prosimy klasę pierwsze o wystąpienie. Klasa pierwsza A, wychowawca pani Anna Belcarz. Igor Andraszak, Oliwier Czapliński, Ksawery Kikowski, Maciej Sochacki, Anna Hryniewicz, Patrycja Iwanowska, Emilia Janiak, Kamil Kędzior, Hanna Małachowska, Hanna Mierzwiak, Michał Woliński, Alicja Rudnikowicz, Tymoteusz Trupeta, Stanisław Sochacki, Kamila Stackiewicz, Kinga Walczak, Kasper Barycha, Wojciech Wasiak, Paulina Wawrzyniak, Dawid Wawrzyniak, Julia Wiśniewska, Jakub Wolnik, Julia Jakimowicz, Artem Żurawlow, Aleksandra Zwierzyk.
Klasa pierwsza B. Wychowawca pani Barbara Kichert, Marcelina Andrulewicz, Andrzej Biernacki, Lena Chromiak, Wojciech Grybel, Maksymilian Hernacki, Jakub Iwachów, Fabian Jamont, Malina Kamińska, Daria Łukasik, Nikola Kolczyńska, Lena Kądrycka, Nikola Kraczka, Piotr Majewski, Zuzanna Makowiak, Amelia Mroczka, Mariusz Larczewski, Kuba Rybak, Nikodem Stefański, Aniela Styś, Tobiasz Wąchała, Martina Więckowska, Kinga Zagubień.
Serdecznie. Witam serdecznie. Witam. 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 Również witam. Cześć. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, ja wszystkim wam też. Witam. Witam was. Dobry, dzień dobry, witam. Witam. Ja wszystkich przywitałam, witam. Wszystkich, bo nie wiem, gdzie jest koniec.
Tu się zaczyna. Witam cię. Cześć Piotrek. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. No podajcie ładnie rękę, nie bójcie się. Dzień dobry.
Poprosimy jeszcze raz wielkie brawa dla pierwszaków.
Dziękujemy klasom pierwszym, trzymamy za Was kciuki i wierzymy, że, będzie, że będziecie czuli się bardzo dobrze w naszej szkole już od pierwszego dnia.
Pierwszego września nie zawsze jednak był dniem tak radosnym jak dzień dzisiejszy.
Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był inny, był początkiem drugiej wojny światowej.
Zawsze będziemy pamiętali o tych, co polegli, broniąc naszej ojczyzny, o tych, co walczyli, abyśmy mogli w spokoju żyć i uczyć się.
Delegacje z klas cztery osiem oraz harcerze wezmą udział w uroczystościach upamiętniających wybuch drugiej wojny światowej w miejscu pamięci na cmentarzu o godzinie dziesiątej trzydzieści.
Po zakończeniu apelu uczniowie pod opieką wychowawcy udadzą się do swoich klas. Klasy pierwsze, drugie, trzecie, czwarte i piąte zostają tutaj, w budynku przy ulicy Konopnickiej. Do budynku przy ulicy Podmokłej, czyli dawnego gimnazjum, idą klasy szóste, siódme i ósme. Baczność! Sztandar szkoły wyprowadzić.
Spo- Prosimy rozejść się. Spocznij. Prosimy rozejść się do klas.